Witam wszystkich na moim kanale. Dawno nie byłem na rynku w Skierniewicach. Widzę, że rynek jest dość duży, już się przeszedłem. Ale zobaczcie, dzisiaj jestem przygotowany. Wykupimy bardzo dużo gołębi, zresztą pierwszego już mamy. Grosiatego na tipesie z numerem telefonu, oddział 385. Klateczki stoją. Zobaczymy, ile się uda kupić, także oglądajcie, pełne klatki wyjadą. A ja idę dalej. Widzę, powiem wam szczerze, na początku już bardzo, bardzo dużo gołębi właśnie z tipesami, z numerami telefonów. Zaczęły się loty. Praktycznie 60-70% klatek to ma jakiegoś gołębia z tipesem czy z numerem telefonu. Także idziemy. Może się coś uda nagrać z rynku, chociaż też nie chcę tego robić, bo niektórzy po prostu nieprzyjemnie do tego podchodzą. Ale oglądajcie i zobaczymy, co będzie w klateczkach. Mamy kolejnego czerwonego, zobaczcie, z numerem telefonu, jest z tipesem. Idziemy zanieść od razu do samochodu. Ale rynek duży dzisiaj, naprawdę. Panowie, nie zatrzymujemy się, zobaczcie. 3 sztuki mam. Wszystko też z tipesami i kogo spotkałem. Zaraz wam pokażę, kolega idzie, gołębiarka Michała, zobaczcie jeszcze.
Siema, cześć, witam wszystkich.
No, 2 sztuki pomaga mi nieść, bo nie zabralibyśmy się. Wszystko ma tipesy. Kupiliśmy w bardzo fajnej cenie, bo za 20 zł 5 sztuk, także nie jest to dużo. Michał, dasz radę otworzyć auto? Już klatka się wypełnia cały czas. Zobaczcie, klateczka się powoli wypełnia. Już mamy trochę 7 gołębi. Idziemy dalej na rynek. I panowie, kończymy dzisiejszy targ. Powiem wam, że więcej nic się nie udało kupić. Klatki oczywiście nie były na gołębie, tylko wczoraj po wkładaniu mi zostały i dzisiaj po prostu jadę dopiero na działkę. 2, 4, 6, 7 gołębi udało się kupić. Mimo wszystko, wszystko jest na tipesach, na numerach telefonu. Oglądajcie do końca, będą wypuszczane. Ale powiem wam tak, co zauważyłem, co przeszedłem po prostu, to te gołębie z klatek znikały masakrycznie. Naprawdę widzę, że gołębie z tipesami mają zbyt. Nie wiem, kto je kupuje i po co, ale widzę, że naprawdę, naprawdę te gołębie są chodliwym tematem. O, jeden nawet stary jest, nawet nie wiedziałem. To sobie zobaczymy, ale oglądajcie jeszcze, bo pojadę na działkę i zobaczymy, co dalej z nimi zrobię. I jesteśmy, bierzemy sobie gołąbki do ręki, koledzy.
Zrobimy to trochę inaczej. Ja Wam będę pokazywał, bo co zauważyłem, tylko jeden gołąb ma numer telefonu. Więc ja sobie tutaj pozapisywałem oddziały. Będę mówił numery oddziału, będę mówił numery obrączek, nie wypuszczę ich od razu, tylko przytrzymam ze 3 dni, aż ten film po prostu trochę poleci, więc jeżeli macie znajomych, jesteście z tego oddziału, bądź wiecie, kogo jest ten gołąb, dajcie znać, zadzwońcie do mnie 531 672 271, podaję swój numer. Nie będę szukał ludzi po oddziałach, bo to są gołębie młode, więc nie każdy pewnie sobie chce, żebym te gołębie, no nie każdy chce odzyskiwać, bo to pierwsze loty, wiadomo jak jest. Może macie kogoś znajomego z oddziału, może jesteście z tego oddziału, więc po prostu dajcie znać, czy co zrobić z gołąbkiem. Przez 2 dni będzie ten film po prostu udostępniony, a co się dalej wydarzy, pewnie po prostu te gołębie wypuszczę, chyba że ktoś będzie chciał przyjechać, czy jakoś odebrać tego gołąbka. Gołąb płowy, bardzo ładny, zobaczcie, prawdopodobnie samczyk i numer gołębia 2915, 2915, oddział 0509. Więc jeżeli macie kogoś, bądź jesteście z tego oddziału, proszę o kontakt. Kolejny gołąbek. Kolejny gołąbek to jest oddział 0183 4254 gołąb 4254 z 0183, przypomnę sobie na mojej ściądze, bo sprawdziłem wcześniej te oddziały. 0183 Szydłowiec. Mamy z Szydłowca gołębia nakrapiany, mniejszej budowy. 4254. Powtarzam numer 0183 oddział. Możemy sobie kolejnego gołębia. 0177. 0177 oddział 1310. 0177 to jest Radom. Z tego co kojarzę, też gołąb płowy. Tu już chyba samiczka, mniejsza. Na pewno mniejszej budowy. Zaraz sobie tylko potwierdzę ten oddział, bo mówię, nie znam tych oddziałów. Także tak, oddział Radom. Oddział Radom mamy z gołębia z Radomia. Do Radomia w sumie nie jest daleko. Kolejny gołąb 0183. 0183. 0183, już sobie sprawdzam. 0183, to też jest szydłowiec, o, przecież mieliśmy przed chwilą tego gołębia, czyli dwa gołębie z Szydłowca. Gołębie w większości na tipesach AMC.
Nie wiem, czy pozakładane, czy rzeczywiście są tych właścicieli, chociaż 5 gołębi kupiliśmy od jednego pana, który sprzedał nam je za 20 zł. Powiedział jemu i tak to niepotrzebne. O, tu nawet jest gołąb stary. 0465. 0465 Leżajsk. I tipes jest jakiś NPO. Pierwszy raz coś takiego widzę. NPO, zobaczcie, gołąb roczny. 0465. Jeżeli macie kogoś z tamtego oddziału, możecie udostępniać ten film, żeby ludzie zauważyli, może właśnie jest tych gołąbek. O, ten myślałem, że jest z numerem telefonu. Oddział 0385. 0385 to jest Łosice. Myślałem, że ma numer telefonu, ale on ma kontrolkę. I tutaj widać naklejka była, ale została usunięta. Więc widzicie 0385 59 17. 59 17. Bardzo fajne oko gołębia. Jaśniutkie. Widać gołębie. No ten to no fajny, naprawdę mięsień, fajnie zbudowany. Może ktoś ma 0385 znajomego, bądź jest z tego oddziału, to bardzo proszę o kontakt. A tutaj mamy gołębia, akurat numer telefonu jest, więc ja do tego hodowcy zadzwonię. Będzie oddzielny materiał. 1762, oddział 0455. I typ jest taki żółty, Vision V30, na nim jest napisane. 0455 Daleszyce, z tego co kojarzę. 455, tak, Daleszyce. Oddział Daleszyce, gołąb taki czerwony. Bardzo fajny ptak, widzicie. Także kolejne 2, 4, 6 gołębi, siódmy gołąb czerwony. Odkupione wszystkie na rynku. Kosztowały mnie one dokładnie, wam powiem, te 5 kosztowało mnie 20 zł. Drugi mnie kosztował 6 zł i jeden kosztował mnie 5 zł. Więc 31 zł wydałem na 7 gołąbków. Mam nadzieję, że uda się chociaż jednemu pomóc. A powiem wam, że mam takie komentarze, dobro wraca. Ja też zacząłem lotować w tym roku i naprawdę już mam trzy gołębie w tym roku moje weszły gdzieś i te trzy gołąbki doleciały do mnie. Co prawda weszły do hodowców z dwóch z mojej nawet sekcji, jeden z mojego oddziału. Leciały w lotach próbnych, także i hodowcy zadzwonili, te gołębie z powrotem wróciły na miejsce. A mam też sytuację, gdzie pani Z Czech do mnie na WhatsAppie napisała z moim gołębiem. Jest bardzo ciekawa historia, jestem cały czas w kontakcie z tą hodowczynią. Gołąb ma złamaną nogę, ale film też będzie oddzielny, także jeżeli chcecie też ciekawej historii posłuchać, zobaczyć, to zasubskrybujcie mój kanał, bo naprawdę będzie fajny materiał z tego. Jestem cały czas w kontakcie, czekam aż ten gołąbek się wykuruje. No, obeszło się nawet o wizytę u weterynarza i operację, także naprawdę, naprawdę ciekawa sytuacja i zobaczcie, rzeczywiście ja pomagam, ale moje gołębie też, które trafiły gdzieś do ludzi, też widzę, że rzeczywiście to dobro wraca. W tym roku zaczynam lotować i tak jak mówiłem na wielu filmach, że chciałbym, aby ktoś się zachował z moimi gołębiami podobnie i widzę, że rzeczywiście tak jest, że no, trzy gołębie już do mnie wróciły. Jeden jest w Czechach, co prawda, i to tygrys, to jest tygrys, ale jest ten odzew, także bardzo dziękuję tym osobom i zapraszam do kolejnych materiałów. Tutaj będzie z tymi gołąbkami, tak jak powiedziałem, 3 dni, daję im 2-3 dni, wypuszczam wszystkie i co? Założę swoje kontrolki innym gołębiom, tak żeby właśnie może jak dolecą, to hodowcy zadzwonią do mnie i poinformują. Tak to zrobimy z tymi gołębiami. A na dzisiaj to już tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał się podobał i zapraszam do kolejnych filmów. Zapraszam, bo będą materiały z lotów, będą materiały z tygrysów, będą materiały z wykupienia gołębi i będą materiały z mojej hodowli, tak samo jak ostatnio, czy ktoś do mnie przyjedzie, będziemy nagrywać. Także jeżeli podobają Wam się moje filmy, a myślę, że się podobają, bo dzisiaj też na rynku spotkało mnie kilka osób i fajnie powiedziało, że oglądacie moje filmy, też mam różne telefony z fajnym odzewem, także dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w następnych materiałach. Pozdrawiam wszystkich, cześć.